Sikiera motyka, grę skryt kida, Taraz zostanie nim pierdolca sikiera motyka, dzieciak puk. Dzisiaj uchodzę czy lecie kanału. Idioto, to nie jest fun to write, to jest fa Ale dzieci to oglądają. Weź się zamki, tu dzieci nie oglądają. Oglądają sami dorośli. Now a cow pretends to be a man. Cow. How, how you a cow? What? No! Yeah, me neither! You're <mulity> a A może by tak go wyłączyć, a potem znowu wyłączyć. Co za idiota?

In the... In the... Here we have the illustrious tungsten cube. Aren't those things like really heavy? Right you are, my boy. A to mój mały braciszek dzban. Gruba, gruba. To jest gruba z drugi wielki. Jesteście gotowi? I know where you live. I am a SpongeBob. I am a SpongeBob. I. Toma más la pierna, la me... Top -car es gordota. To. To mamá Mapinka. A tot ti bomba. Lo la bebé. Lo 5 Escarieste con escares. Escary Alerts número 1. <coughs> Better not mess with my gang, or you'll be messing with Oopy Goopy, General Munchkin Man, Lil Jim Bob, and worst of all Larry. Hmm, co to za wycieczka muzyczna? Nieważne, jest moje GFC. Jadę. Dobrze, że kupiłem miejsce premium. Teraz zobaczę to, na co ja poszłem. To jest do dupy! Sharks? I'm very <laughs> hey, tell me man. Huh. Ah!

A yum, yum. Uh, co? No, uh, uh, do Ah! Ah! vai do ai, buzi, Ah! vai do buzi, a w takim razie. Uh... Meh, to jest do dupy, wejdę do tego. I... Jeej, wyszło. O tak, moje chrupki, nasze chrupki. No serio, kiedy w końcu własne kupią, a nie ciągle ode mnie będą brać?